Krzysiu, czy przygotowałeś się na wielką wodę? Wiesz co, no ja właśnie się niespecjalnie jakoś musiałem przygotowywać, bo tej wielkiej wody, jak się okazuje, nie ma. Zrobiłem zapas kefiru. Inni idą po wodę, a ja po kefir. Kupiłem sześć litrów, więc dzisiaj tego litra obalimy. Tyle i tyle, więcej chyba nie trzeba nic specjalnego robić. ArQuelku, ja nie mogę doczekać się, aż odpali FIFA, czy w tym roku pograsz dłużej niż tydzień? A zobaczymy, zobaczymy. Powiem tak. Jestem bardzo pozytywnie nastawiony na nową FIFA. Grałem trochę, cały czas gram jeszcze w tą poprzednią i myślę, że będzie poziom jakiś rozgrywki. Zdziwicie. A w ogóle ostatnio oglądałem jakiś film, że w średniowieczu ludzie jedli, chłop taki pańszczyźniany, jadł chyba pięćset kalorii, to było jego, jego dzienne, dzienne spożycie, czyli tak było, było jakieś absolutne minimum, żeby przeżyć, i jedli chyba dziesięciokrotnie więcej błonnika niż my. Głównie jedli błonnik i mieli przez to jakieś tam zaparcia i takie inne problemy, no bo jedli go w chuj za dużo, dużo za dużo. Ludzie żyli trzydzieści parę lat, no tak, no dwadzieścia nie, no ale trzydzieści parę lat żyli właśnie. Dlatego wtedy trzeba było szybko robić dzieci i zakładać rodzinę. Szkoda, że Amrach się nie urodził w tamtych czasach. Żartuję, żartuję. O, na przykład jacyś mnisi jedli pięć czy sześć tysięcy kalorii. Mnisi, którzy tam medytują, siedzą w tych, jas-, no może nie jaskiniach już tak, ale w ogóle totalnie w drugą skrajność poszli. Jak szybko zdychasz, to na chuj ci dzieciak, dzieciak. No właśnie, być może ludzie chcieli przeżyć to rodzicielstwo i wiesz, i może też było taka, taka presja społeczna. Zobacz, jak u nas młoda kobieta, załóżmy, to to niech będzie dwadzieścia pięć lat, nie ma potomstwa i jedzie na spotkanie rodzinne, to zawsze słyszy się to samo. A kiedy kogoś tam przeprowadzi, a kiedy rodzina i kiedy, wiesz, jest taka presja społeczna. Może wtedy też była presja społeczna, że no trzeba rodzinę zakładać, a czemu? A trzeba, bo Bóg chce, bo wtedy bardzo ludzie wierzyli na przykład może. Można było na przeróżne sposoby wmówić ludziom, że mają tak robić, a może jakiś instynkt właśnie przetrwania, tak tutaj widz napisał, e, kazał im tą rodzinę e, założyć. Być może też jest coś takiego, że ludzie się tak bardzo nudzili swoim życiem, które było rutynowe, że rodzina była mega odskocznią i czymś zupełnie innym, takim unikalnym przeżyciem w ich życiu, którego nie mogli sobie dostarczyć w jakiś inny sposób, no bo żyłeś na tej swojej wsi, pracowałeś w polu i tak, tak leciały dzień po dniu. Jakaś wojna może była, o, to się podziało, ktoś sobie, wiesz, pomachał mieczem, ale no tak to raczej nudy, nie? Tam nie, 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 ludzie chyba nie za bardzo jakoś podróżowali, robili ciekawe rzeczy, tylko se tam pracowali, spali, jedli, rozmnażali się i tyle. Jest teraz taka pop naukowa właśnie, żeby wpierać dużo cukru naturalnego, miód, ale miód, to, że miód jest naturalny, spoko, to, że ma jakieś właściwości takie zdrowotne, spoko, ale to nadal jest cukier, po prostu. Nie jest dobrze jeść e, miodek, to niedobrze. Niedźwiadek może zjeść miodek, ale człowiek to tak mniej tego miodku. Nie, to nie jest tak, że jak miód naturalny, to można go wpierdalać.
<laughs> O taką łychami. Nie, nie można, nie można. Do herbatki, no zamiast cukru do herbatki jak najbardziej, ale pamiętajmy o jednej rzeczy. Miód traci swoje wartowo- wartości prozdrowotne przy jakiejś tam temperaturze chyba czterdziestu pięciu czy pięćdziesięciu stopni, więc nie możecie go dawać do gorącej herbaty, bo to tak jakbyście sobie trochę już posłodzili cukrem. Ja wiem, że dobrze gadam, bo kiedyś słodziłem yerbę cu- miodem, na ten temat troszkę poczytałem, ale yerba z miodem akurat nie za bardzo się łączy. W ogóle, no ja, czy ja jestem w ogóle przeciwnikiem słodzenia yerby oczywiście, ale to jak ktoś chce posłodzi, jego sprawa. Ja mam wrażenie, że ty patrzysz na cukier tylko przez perspektywę kalorii. Że ja tak patrzę? Nie, nie. Akurat ja lubię kalorie. Znaczy, jak ktoś ma więcej kalorii, to lepiej. Ogółem ArQuel to jest, to jest chłop, że coś tam usłyszy, ale nie do końca wie, o co chodzi i tak w każdym temacie. Ale to w kontekście czego? Że nie wiem, o co chodzi. Właśnie ja to konfrontuję z wami. Przychodzę, mówię wam to, co wiem i wy przychodzicie i mówisz tak, nie Krzyku, pierdolisz głupoty, chuja się znasz, jest tak i tak. I ja wtedy mówię, o, dobra, dzięki, dzięki, to mnie widzisz, dzięki, jestem teraz mądrzejszym człowiekiem. Więc y, bardzo bym chciał, żebyś mnie na przykład y, wyjaśnił. Czy wyjaśnił? Y, naprostował może, nie wyjaśnił, bo wyjaśnił to, to wiesz, tak, tak jakbyś miał mnie zaorać czy coś. Nie, ale przedstawił mi, jaka jest prawda. Chyba że tą prawdą jest chłopski rozum, to je, do niego takiego zaufania dużego nie mam. Dlaczego jedzenie miodu jest złe, pomijając kalorie? Bo to jest nadal cukier, który powoduje wyrzut insuliny i nie powinieneś spożywać zbyt dużej ilości cukru. Wiesz, to, że na przykład sobie zrobisz coś takiego, nie wiem. Załóżmy, że jabłko jest dobre, nie? Spoko jest jabłuszko. To teraz, jak sobie jabłuszko zjesz, ale będziesz je maczał w miodzie, każdy jeden kawałek, to już takie dobre nie będzie. To się będzie sma- smaczne, słodziutkie, ale to już, wiesz, to raczej nie jest dla ciebie dobre, żebyś, nie wiem, jeszcze dodawał do niego miodu czy coś. Miodu oczywiście, miód może zastąpić, no tak sobie pierdolnąłem jako losową rzecz. Miód ci może zastąpić cukier w niektórych w mie- miejscach, nie wiem, do jakiegoś ciasta pewnie można dać taki miód, może do owsianki można dać miód, może do, nie wiem, do herbatki daj kurwie miodu, kurwie miodu można dać? Można, ale to raczej jako zastępstwo do cukru, a nie ekstra cukier, który sobie spożywasz tak po prostu, bo jesteś uzależniony od cukru. I sobie tłumaczysz to, a miodek zdrowy to wpierdolę więcej. To tak nie działa. Uzależnienie od cukru nie istnieje, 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 wizjonero. I nawet ma podobne objawy, jak ludzie, którzy są uzależnieni od innych różnych używek. Idź i wpierdol kilogram białego cukru. No to zobacz, patrz to. Dobra.
Słodkie to.
<laughs> On pije pod kątem, nie z uzależnienia. To patrz. Czy cukier uzależnia i jakie, i jakie są obja objawy? Dobra, to już jest pytanie z tezą. Uzależnienie od słodyczy może dotykać też sfery psychicznej i emocjonalnej. Jedzenie czegoś słodkiego wpływa na nastrój, stymuluje wydzielanie dopaminy, serotoniny, endorfin, sprawiając, że czujemy się lepiej. To właśnie wspomniane uczucie przyjemności potrafi być silnie uzależniające.
No ja czytałem w książce o używkach, chyba to było, albo jeszcze w innej, ale wydaje mi się, że w tej, że objawy abstynencyjne cukru są podobne właśnie jak na przykład, może nie do heroiny, ale jest dużo wspólnych, wspólnych mianowników jest dużo. I to jest bardzo silne uzależnienie, z którym ciężko jest walczyć, jak się uzależnisz, bo właśnie od tego, od tych, jak widzisz, wydzielanie dopaminy, serotoniny, endorfin, no to to jest po prostu, to jest to, co robią narkotyki. To jest dokładnie to. Od słodyczy, a nie od cukru. Ale co masz na myśli słodyczy? Czyli od cukru połączonego z innymi rzeczami. Na przykład batonik będzie dla ciebie słodyczem i od niego się możesz uzależnić, bo to jest cukier plus czekolada plus, nie wiem, jakiś tam wafelek. Ale od samego cukru nie. Dobra, skoro tak uważasz, to jedz słodycze bez cukru. Spróbuj takich słodyczy. Zero cukru. Wiesz co, wiecie co, no jest jakiś powód, dla którego ludzie mówią tak. Kola bez cukru? Gówno. Zresztą jest taki shot Mamona, który sobie możesz zobaczyć, że on mówi, a tutaj, te, że pije kolkę zero, że to uderzenie cukru będzie i nie ma. I że to mu nie smakuje. I to jest ten jeden właśnie czynnik. To nawet jak zastąpisz cukier słodzikiem, to ludzie i tak wybiorą cukier. Po prostu cukier pełni trochę inną rolę w twoim organizmie niż taki słodzik. I się uzależniasz konkretnie od cukru, a nie od słodzika. Od słodzika ty, ty możesz się uzależnić, może też się można uzależnić od słodzika. Nie wszystkiego, co ci daje jakąś przyjemność, się możesz uzależnić. Ale ponoć jak się je y, błonnik do cukru, to ten błonnik wyciąga nadmiar cukru chyba z jelit czy coś. Taką, takie coś słyszałem. I wiem, że jeszcze owoce mają jakąś substancję, coś, to pomaga y, z tym cukrem z owoców, z fruktozą, bo fruktoza jest w ogóle dużo bardziej szkodliwa dla nas niż glukoza. A jakby ktoś sobie myślał, kupię sobie cukier, o, fruktoza, kupię sobie fruktozę zamiast glukozy. To jest tragiczny wybór. N- nigdy nie wybierajcie fruktozy ponad glukozę, czy sacharozę, tak? Chodzi o to, że klasyczny biały cukier jest lepszy niż ten z owoców. Ale ten z owoców cukier jest dobry, jeżeli zjesz całego owoca. I dlatego ważny jest cały owoc, a nie sok z owoca, bo potrzebujesz tego błonnika bardzo. To tak jak Bruce przesiadkę zajebał z kolki na soki. To, to, to wiecie. Tak, no nie wiem, jakby to się przesiąść. To nie ma żadnego znaczenia, że on taką przesiadkę zajebał. To jest to samo. Smak się zmienił, ale skład ten sam, można powiedzieć. Fruktoza, sacharoza, ja <laughs> preferuję klasyczny mefedron. No okej. Są soki i soki. Są soki i soki, ale nawet sok, który jest sto procent wyciskany, będzie gorszy niż zjedzenie owocu pełnego. Bo potrzebujesz tego błonnika właśnie, żeby pozbyć się z tej fruktozy, to z organizmu łatwiej, czy nadmiaru. A fruktoza jest kilkukrotnie bardziej szkodliwa niż nasz klasyczny cukier biały. Tak przynajmniej w książce było, wiecie, ja wam mówię to, co było w książce. Czy, czy ta osoba u mnie z książki pierdoli głupoty i się nie zna? Nie wiem. Natomiast takie coś wyczytałem. O! Sutryk to powie.
Ten wał właśnie, który jest za mną, może ja nie jestem tutaj najważniejszy, E, tutaj oni też nie są aż tak ważni. W ogóle to jest najważniejszy ten wał i oczywiście
A, mała gafa.
Podobnie najbardziej nietypowej sytuacji we Wrocławiu w momencie zagrożenia powodziowego w tym mieście doszło na mostach Jagiellońskich, gdzie właściciele aut zostawili swoje samochody po to, żeby uchronić je przed wodą.
No dobra, jakby...
I jak Państwo mogą zobaczyć, te auta mają
To chyba już widziałem to, że dostali mandat. I dobra, ja rozumiem, że no ludzie jak jest powódź, to po prostu ratują swój majątek, spoko. Ale z drugiej strony, czy to upoważnia do tego, żeby sobie parkować gdzie się chce? No nie wiem. Mogliby zaparkować w miejscu niezalewowym, takich terenów chyba nie brakowało. No ale wiadomo, komu się chce jechać tramwajem później po zaparkowaniu samochodu i wrócić. Zaparkowali w tej pierwszym, bliższym miejscu. Mandat tańszy. No, no nie, no, no ta, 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 ale wiesz, pytanie, czy oni nie blokują później jakichś przejazdów, czy, czy czegoś tym park... Ja, ja nie wiem, jaka to sytuacja. Komunikat, że musisz wyciągnąć samochód z parkingu podziemnego, stawiasz przy bloku i dostajesz mandat. Żerują już na wszystkim. Stawiasz przy bloku. Nie, bo tutaj są stawiane y, przy, przy mostach są, o, tutaj te, przy mostach. Wiesz, być może tutaj nie powinny stać samochody, bo może jakaś straż musi tu przyjechać, zaparkować, wiesz. To nie, ja nie jestem pewien, jaka tu jest dokładnie sytuacja i dlaczego został wystawiony mandat. Może były ku temu jakieś konkretne powody, wiesz. Nie wiem, nie wiem, nie oceniałbym tego tak jednoznacznie, że o, złe, złe służby tam mandat, mandat, bo może to jest ważne, żeby tu było wolne miejsce. Jest taka opcja, nie wiem. Zobacz, Gamoniu. Dobra, sorry mistrzu, przepraszam, tak, masz rację. Pierdolić policję. Dobrze? J P Miśkę. Mam nadzieję, że zadowoliłem widza <laughs> komentarzem. Ej, ale kurwa, prawda jest też taka, że jak byś podszedł do jakiejś dziewczyny na przykład i nie wiem, właśnie powiedział dokładnie to samo, co inna osoba, ale wyglądasz odpowiednio i zachowujesz się w odpowiedni sposób, czyli twoja mowa ciała, to tak naprawdę nie potrzebujesz żadnych kurwa tekstów na podryw wymyślać. Nawet można na, na, na debila wyjdziesz, jak dasz tekst na podryw. Wystarczy właśnie coś takiego totalnie normalnego. Tak mi się wydaje. Mieć luz, tak, mieć luz. Jak wyglądasz tak jak ty. Nie, nie, i właśnie tu się nie zgodzę, bo gdybym podszedł i powiedział, hej, ale wiesz, byłbym taki zestresowany, skrępowany, wiesz, taka mowa ciała by była, że nie czuję się komfortowo, no to ta druga osoba też nie będzie się czuła komfortowo. A jak masz luz, komfort, no to ta druga osoba też ma. No bo jakby są takie neurony lustrzane, to się nazywa, że my trochę przyjmujemy stan innych osób, albo na pewno wyczuwamy ten stan. Trzeba być pewnym chuj. Ale właśnie, jak zbudować tą pewność siebie? No i tutaj nie ma innej opcji niż robienie tego. Im częściej coś robisz, tym będziesz się pewniej w tym czuł. I niestety, no nie ma, no nie ma innej drogi, nie ma innej opcji. Książek się tego nie nauczysz, z filmów się tego nie nauczysz. Musisz mieć ten kontakt z drugą osobą, z, tą, z tymi dziewczynami, żeby czuć się komfortowo w ich towarzystwie. Czemu ty też miałeś jedną dziewczynę trzydzieści lat? Ale miałem. Nie dobiłem katapulty.
Nie miałem pula jeszcze. Miniony go biją. Te trzy magusy powodują, że takich wymieni z autoataki, na autoataki on nie wychodzi jakoś wybitnie. Ginę. No, jeszcze by trafił. O, trafił mnie wszystkim. Ne, słabo zagrałem, słabo zagrałem. Ej, wiecie co? Nie za bardzo chyba mogę tak sobie w pula wchodzić. Wydaje mi się, że Gnar może nie jest taki zły w tego Vladimira. Ciężko mi się z nim traduje. Czemu tak używasz plamy? Bo tak się używa. Bo to jest Vladimir pod Max W. Używasz plamy, żeby się wyleczyć, spuszować wave'a, ale wtedy on we mnie wchodzi. Szywanka? R K? Dobra, ma go. O kurde. O kurwa. Ej, no ten Gnar jest całkiem niezły. Nie, nie to wcisnąłem. Nie to wcisnąłem! Nie to wcisnąłem! Ja pierdolę! Przepraszam, ale no tak się wkurwiłem o to. Nie to, nie, nie po prostu już jest starość, kurwa. Oldge na czacie. Co ja w, z fleszem... Jezu. Ja bym go bez flesza zabił, a spowodowałem, że spaliłem flesza i się wyjebałem. Więc takiego playa zasadziłem. Padłby bez flesza, ale dzięki mojemu zagraniu wyjebałem się razem z fleszem. No dobra, jedyne co ja muszę zrobić, to farmić i mój team mnie wyciągnie, bo są bardzo, bardzo silną Jinx mamy. Dobra, dostanę dive'a. Nie wiem, czy ktoś tu przyjdzie. Pewnie nie. No, nie dałem rady. Nie miałem pula. Dobra.
Głupi jest ten Gnar. Serio jest głupi. Zobaczcie, co on odjebał. Wszedł i se padł. O kurwa. Wyjebał z wszystkich Remo. Pojebał było. Zabił pięciu. Nie chcą tego bronić? Dobra, patrzę. No Shyvana trochę poleciała za mocno. Dobra, w Gnara musimy wejść. Może zabiją? Nie trafił tą Erką Jinx? O kurwa, Gnar, Gnar nam bierze topa. No nic, weźmie ten top tower. Ale Talon z Shyvaną go chyba mają. Gnar kończy grę. No niestety skończy. Ładnie to rozegrali. Ej, ładnie to rozegrali. Ja p***ę, po pięćset pięćdziesiąt walizk.
No strollowałem, strollowałem tę gierkę. Mega słabo linię zagrałem, ale wiecie co? Zaskoczył ten gnar. Dobrze zagrał, w sensie dobrze zagrał. Lepiej niż ja, o. Lepiej niż ja na pewno. A dobra gierka była, długa, ciężka. Ja sobie tylko zagrałem. Tutaj już chłopaki trenują. A nie, nie widać ich. Hiszpan. Kiju. A tutaj największy czat Kamil, najlepszy zawodnik dzisiejszych zmagań. No i ja. Cześć, gdzie jest widzowie? Profesjonalny streamer z profesjonalnym sprzętem. Nie, nie mówię o tym między nogami, tylko właśnie ten na klacie. Dobra, no to co, walka. Hiszpan serwuje, ale żeś walkę dał. Ty. Dobra. Pyk. Dobra, ja zaczynam, widzowie. Cieszycie się? Zaczynam. Dobra, na Kacpra. To się taka zasada jest, że najpierw piłkę trzeba rzucić o ziemię, ona się musi odbić i dopiero wtedy serw, nie można od góry. I na tą połowę muszę dać, czyli na Kacpra. Nie mogę dać tutaj na Kamila, tylko muszę na Kacpra. Tłumaczę zasady, bo wiesz, nie każdy zna, sam nie znałem. Dobra, walę. Jeden. I są dwa serwy. Kamera się trzęsie jak Hiszpan po dwudniowym. Okej, trzęsie się w chuj, czyli za dużo, za duże trzęsienia są. To możemy ją po prostu, wiecie co, gdzieś zaczepić. Na przykład tam na tym. Tutaj na tym pachołku i będzie widać. Nie no, git jest przez tą szybę, ale może nawet damy tak. Tutaj wejdzie to krzesło? Wejdzie. Ale będą widoczki. Widzowie, widzowie. Dobra, to się trzyma, tak myślę. Tylko nie mam podglądu na czat. Szkoda, że to ten... Yy, że te szelki się nie sprawdziły i za bardzo buja.
Siedem, cztery. Co ty nie do tyłu? Siedem, cztery.
Siedem, cztery, ready? Osiem, cztery.
Jest okej.
Tak jest to dobrze. Mam największy staż, nie? Osiem, cztery.
Dziewięć, cztery.
Dziewięć, cztery, tak? Tragedia.
Dziesięć, cztery.
Dziesięć, cztery, słabiutko.
Kończę, kończę.
Dawaj, kończysz już. Patrzcie widzowie, jak szybko kończy.
Jedenaście. Dobra, zróbmy teraz pojedynek o trzy fikołki. Ty nie, ty mówisz, nie chcesz fikołków.
No nie, no dobra, zrobię.
Trzy fikołki?
Ale ja teraz ja z Kamilem gram.
Z Kamilem grasz? Kacper, damy radę o trzy fikołki.
Szybko gram.
No, wstawaj.
Teraz ja z kijem.
Dobra, ej! Trzy fikołki musimy zrobić. Nie, ja też musisz. Przegraliśmy. Dobra, trzy fikołki.
A kij zrobi?
O, nie było.
Osiem, cztery, moje.
Bo nie masz szans na odbicie jakiejś od ściany, nie ma.
Jak to jest idealnie.
Nie.
Siedem.
Pięć.
Osiem, cztery.
Osiem, cztery.
Osiem, cztery.
Tak.
Powtórka.
No.
Nie mam piłki.
No nie! Znowu wiatry z Płocka. Znowu wiatry z Płocka, widzowie. No dobra, i to wniosek z tego taki, trzeba mieć to takie przystawkę do szyby. I next time z szybą. To będzie słychać, co mówimy i będzie wszystko widać. Krzychu, widzowie mi donoszą, że miało być jedzenie, jedzenie gówna dla przegranych. Ostre kary. Koleżanka w leginsach ze spoconą, wypiętą dupą, a kamery to nic nie ma z tych rzeczy.
E, Krzychu.
Nie no, były, były męskie spocone dupy za to. Nie wiem, czy to zadowala. Może pewną grupę. Yy, ostre kary. No wiesz co, podkręcimy na następny, na następny.
Krzychu poje...
Ale dobra, widzowie, to był ważny stream, bo teraz wiemy, co możemy poprawić i na next padel za tydzień z przystawką. Z przystawką zrobimy. I może mikroporty jeszcze ogarnę, to będzie, będzie git. No jakieś spocone dupy też ogarniemy. Dobra, żegnam się z wami. Siemano. I jutro się widzimy na fifce. Fifka jutro, widzowie, paczuszki.
Paczuszki.